Witaj! W tym filmie nauczysz się rozróżniać czas Past Simple i Past Continuous, a także budować zdania złożone, w których występują oba czasy. Zaczynamy! Oba czasy są przeszłe, a podstawowa różnica między nimi jest identyczna jak w języku polskim, bo musicie mieć świadomość tego, że w języku polskim również mamy dwa czasy przeszłe. Jeden jest dokonany i to odpowiednik angielskiego Past Simple, natomiast drugi niedokonany, w języku angielskim Past Continuous. Spójrzmy na różnicę. Wczoraj przeczytałam książkę. Yesterday I read a book. Wczoraj czytałam książkę. Yesterday I was reading a book. W pierwszym przypadku czas jest dokonany. Czasownik przeczytałam, read, sugeruje, że książka jest skończona. Mogę brać się za kolejną. W drugim natomiast czas przeszły jest niedokonany. Czytałam. I was reading. Nie wiadomo, czy skończyłam, czy nie. Przypomnijmy teraz, jak budujemy zdania w obu czasach. Zdania twierdzące w Past Simple tworzymy, dodając do czasownika końcówkę ed, jeśli jest regularny, lub zapisując go w drugiej formie, jeśli to czasownik nieregularny. We watched Miś yesterday. Wczoraj obejrzeliśmy misia. Jim broke his leg last week. Jim złamał nogę w zeszłym tygodniu. W czasie Past Continuous poza osobą mamy jeszcze dwa słówka. Czasownik be odmieniony w czasie przeszłym, a więc was dla osób I, he, she, it lub were dla osób we, you, they oraz czasownik główny z końcówką ing. I was sleeping yesterday at four p m. Wczoraj o czwartej spałam. They were playing football. Oni grali w piłkę. Przeczenia w Past Simple tworzymy, dodając not do did, natomiast czasownik główny zapisując w formie podstawowej. I didn't do it. Ja tego nie zrobiłam. W Past Continuous not dodajemy do was albo were, a czasownik główny jest z końcówką ing, tak jak w twierdzeniach. They weren't dancing. Oni nie tańczyli. W pytaniach stosujemy inwersję, więc w czasie Past Simple did pójdzie przed osobę, a czasownik główny pozostanie w formie podstawowej, tak jak w przeczeniach. Natomiast w czasie Past Continuous przed osobę postawimy was lub were, a czasownik główny jak zawsze będzie miał końcówkę ing. I przykłady. Did you wear the dress last night? Miałaś na sobie tą sukienkę wczorajszego wieczoru? Was she cooking? Czy ona gotowała? Pamiętajcie, że Past Simple używamy między innymi z yesterday, ze zwrotami z ago czy ze zwrotami z last. W Past Continuous również możemy użyć yesterday. Najczęściej towarzyszy mu jednak konkretna godzina, na przykład yesterday at four p m, wczoraj o szesnastej, albo all day yesterday, cały wczorajszy dzień, na przykład sprzątałam, a w domu nadal bałagan. Przejdźmy do zdań, w których występują oba czasy przeszłe. Przykład. We were running in the park when we found a kitten. Biegaliśmy po parku, kiedy znaleźliśmy małego kotka.
Bieganie to czynność, która była w trakcie, gdy wydarzyła się inna czynność, znalezienie kociaka, która to czynność prawdopodobnie przerwała nam tą pierwszą. Czynność, która jest w trakcie, wyrażona jest w czasie past continuous, natomiast ta, która nagle ją przerywa, powinna być w czasie past simple. Zdanie to możemy równie dobrze zacząć od past simple. We found a kitten while we were running in the park. Znaleźliśmy kociątko, gdy biegaliśmy po parku. Jedyne, co się zmienia poza zamianą czasów, to spójnik. W pierwszym zdaniu mamy when, bo po nim jest past simple. W drugim natomiast while, bo po nim mamy past continuous. I tego się trzymajmy. Może się przydać na egzamin. Past continuous co prawda jeszcze nie wystąpił na egzaminie ósmoklasisty, ale kto wie, co szykuje C K E na maj dwa tysiące dwudziestego piątego. Zapamiętaj, when plus czasownik z edkiem lub w drugiej formie, czyli past simple, while plus was were i czasownik z ingiem, czyli past continuous. Pamiętaj też, że to praktyka czyni mistrza. Jeśli potrzebujecie ćwiczeń, to mam dla Was zestaw takich zadań stricte pod egzamin do pobrania bezpłatnie na angielski na sto procent kropka p l. Link pod filmem. Jeśli uznaliście ten film za wartościowy, koniecznie zostawcie łapkę w górę. Piszcie też w komentarzach, czego więcej, czego mniej, na pewno macie jakieś pomysły. Zachęcam do obejrzenia filmu o Present Continuous, gdzie omawiam między innymi zasady dodawania inga i budowę tego czasu w szczegółach. A jak potrzebujecie szerszego kontekstu, to polecam czasy. I jeszcze myśl, cuda dzieją się, kiedy dajesz tyle samo energii swoim marzeniom, co swoim strachom. Trzymajcie się cieplutko. Pa!